Gramy koncerty, tworzymy nową muzykę. Ta praca rozwija się i łańcuchowo, organicznie i do której ciągle zapraszani są nowi, młodzi ludzie z Sejn i okolic. W tym momencie jest tak, że ci najstarsi uczestnicy, i to jest płynne, bardzo, tak jak powiedziałem, organiczne, ci najstarsi uczestnicy mają pieczę nad najmłodszymi. Dla nas źródło i cały sens w ogóle tego, co robimy, to jest budowanie wspólnoty. Ten program jest bardzo, bardzo długo się rozwijał i jest wielowątkowy. Myśmy zaczynali od spektaklu teatralnego w pustej, białej synagodze, świeżo wyremontowanej, w której wcześniej od prawie 20 lat był magazyn nawozów sztucznych, która została całkowicie wyczyszczona z zewnątrz, wewnątrz. To znaczy nie było tam zupełnie tej treści, jaka była wcześniej. No i na samym początku dla nas to było niesamowite, ponieważ odkrywaliśmy zupełnie nieznaną część naszego miejsca, zupełnie nieznaną historię naszego miejsca. I właśnie pracując i robiąc to właśnie poprzez środowisko teatru, poprzez muzykę właśnie, to było bardzo, bardzo inspirujące dla młodych ludzi. I mam nadzieję, że jest do dzisiaj, ponieważ co roku dołączają nowi, przychodzą, uczą się, wchodzą w ten program i są przyjmowani przez swoich starszych kolegów. No, całym źródłem dla nas i takim matecznikiem to jest oczywiście tradycja muzyczna Żydów środkowoeuropejskich, tradycja klezmerska, muzyka weselna. W czasie, kiedy zabieraliśmy się w ogóle za tą muzykę, to ta tradycja była nieobecna zupełnie w Polsce. I wszystkie nagrania, które dostawaliśmy, pochodziły zza oceanu. I dla nas takim najbardziej realnym źródłem były nagrania sprzed wojny, które były wynikiem nostalgii za Starym Światem. I myśmy tę starą muzykę najczęściej adaptowali na swoją wrażliwość.
No to jest taka muzyka ludowa, o której mogliście słyszeć. No są wszystkie formy muzyczne, które się gra, odpowiadały scenariuszowi wesela. My gramy na przykład takie formy jak chosid, kiedy na przykład jest w scenariuszu wesela zawsze coś takiego, że dedykuje się taniec rodzicom państwa młodych. Jest też właśnie, tak jak mówiłem, pożegnanie panny młodej z domem rodzinnym, gdzie mistrz ceremonii śpiewa do improwizowanej formy, takiej bezrytmicznej i opowiadając całą sytuację, że to się nazywa w języku jidysz bezetzen dikale, czyli wywołanie łez u panny młodej. I on mówi do niej, śpiewając i improwizując tekstem, rymując, mówi, że już nigdy nie wrócisz do domu rodzinnego, pożegnaj się z matką, pożegnaj się z ojcem, pożegnaj się ze swoimi siostrami, ze swoimi braćmi, bo tutaj już nie wrócisz. Później jest forma, kiedy wszyscy goście weselni właśnie spod tego domu rodzinnego odprowadzają pannę młodą i spotykają ją z panem młodym pod chupą, pod synagogą. Wszyscy goście tam się schodzą. Klezmerzy prowadzą ten cały korowód, to się nazywa Der Gassen Nigunin, czyli taka pieśń drogi, przejścia.